Jakby wszyscy zielenieli w tym momencie na warsztacie. Ale jak? No to nie powiesz właścicielowi, to tam, to auto będzie dożywotnie u nas stało. Bo nawet nie wiemy, komu je wydać. Już tam pal 6 te 9900. Cześć wszystkim, piątek tygodnia, koniec i początek. No właśnie, to co, prawie ostatni weekend sierpnia przed nami. Tak mi się też wydaje. Słuchajcie, odcinek, który kazałem sobie czekać aż prawie półtora roku, żeby zrobić jego drugą część, czyli z pamiętnika polskiego mechanika, patologia polskich klientów, czyli to, co najgorsze spływa na nas warsztaty, których jest już, o kurczę, 5 w Polsce, a do końca roku 10. No dobra, nieważne. Słuchajcie, ostatni odcinek zawierał historie bardzo dziwne, historie nietypowe, jakimi autami ludzie przyjeżdżają, jak potrafią być bezczelni i tak dalej, bo o mechanikach zrobiłem już naprawdę masę. O mechanikach zrobiłem masę odcinków, o warsztatach zrobiłem masę odcinków i tego jest dużo. My na szczęście mamy taką fajną klientelę, że przez ostatnie 14 miesięcy mam tylko wypisane 8 pozycji i to nie do końca wrednych, ale też dziwnych, więc uwierzcie mi, że no w tym momencie będzie śmiesznie, będzie zabawnie, a czasami nie będzie śmiesznie, nie będzie zabawnie. Ale zacznijmy od BMW, od sąsiadki. Nie wiem, czy o nim mówiłem, czy nie. Przytoczę prostą, krótką historię. Chyba o tym mówiłem, ale to chyba jedyny dubel, jak się może tu dzisiaj pojawić. Wyobraźcie sobie sytuację, w której przyjeżdża samochód na bardzo prostą czynność, czyli sprawdzenie po zakupie. No i tam się palił błąd DPF-a, że DPF nie jest wypalony po prostu, więc chłopaki zrobili diagnostykę na podnośniku. Klient wyraził zgodę na jazdę próbną. Warsztat oczywiście każdy w Polsce nasz jest ubezpieczony od najgorszych sytuacji, nawet jakby na jeździe próbnej ktoś nam w zadek wjechał. No i chłopaki pojechali się przejechać, włączyli procedurę wypalania DPF-a i samochód stanął. Po prostu just stanął. Jaki był problem? Problem był taki, że gość, który przyszedł, kupił to auto od swojej sąsiadki, teoretycznie przyjaciółki, teoretycznie nie wgłębiam się w historię tego auta i ona strasznie mocno od samego początku naciskała, że my coś zepsuliśmy, że my coś zrobiliśmy. Stwierdziłem, że no kurczę, mogło się zadziać wszystko, biorę to na klatę, zostawiamy auto u nas, zaproponowałem rozkręcenie samochodu na mój koszt i tak naprawdę ekspertyzę tego, co się stało, bo no z naszej strony punktu technicznego nic się nie stało, bo nawet nic nie zadzwoniło w silniku, a więc byliśmy bardzo ciekawi, a komputer nie pokazywał nic za bardzo, więc to była moja propozycja, auto stało u nas. Nagle przyszła pani z panem, już pani tutaj rozmawiała, że ona wie, co ona sprzedała, że to my zepsuliśmy i że tutaj wszystko jest nasza wina. Ja mówię, dobrze, w takim razie proszę, tutaj jest numer polisy warsztatu, skoro jesteśmy tacy pewni. No co się okazało? Się okazało, że przede wszystkim nieterminowe zmienianie olei, przede wszystkim nie do końca taki przebieg jak trzeba. Samochód został zabrany spod naszego warsztatu bez naszej wiedzy, mimo że jeszcze protokół przekazania nie był, więc prawnie zdjęło to z nas odpowiedzialność. Samochód został umówiony przez naszego ubezpieczyciela na oględziny, ale gdy na oględziny ubezpieczyciel dotarł, samochód już był rozebrany na części, więc tam strasznie śmierdząca była historia od początku i ktoś próbował coś na nas zepchnąć i zamieść nami pod dywan. Natomiast potem Państwo nawet już ze sobą nie rozmawiali, więc czy aby na pewno to był taki dobry zakup? Nie wiem. Przejdźmy do punktu drugiego, czyli samochód, który był dla mnie miną. Nie będę mówił, jaki to był samochód, bo samochód przyjechał z jakimś takim dziwnym problemem. Wepchnąłem auto poza kolejkami. To był diesel, nie będę już mówił nawet jaki, bo byście się domyślili, co to może być za auto. Człowiek przyszedł do mnie, że potrzebuje pomocy. Ja mówię, że mamy termin, nie było nikogo w biurze. Dobrze, umówiłem na diagnostykę. Na diagnostyce okazało się, że pompa i układ wtryskowy są już niestety zajechane, a to common rail. No i zaczęła się jazda. Zaczęła się jazda firm, które regenerują nam wtryski, że no niestety, ale nieregenerowalne rzeczy nagle stwierdzili, że zregenerują. Nagle klient się zaczął wcinać, że on będzie pośredniczył, to on pojedzie, odbierze, zapłaci i tak dalej. Tym samym straciliśmy możliwość gwarancji na te rzeczy, bo nawet faktury nie wziął, bo bez fakturki będzie taniej. No i wiecie, zaczęła się historia, która trwała pół roku, bo jaką ja mam wziąć odpowiedzialność za coś, czego my jako warsztat, który oddał wtryski na regenerację, dostajemy fakturkę, mamy dowód zakupu, dowód czynności, dowód na to wszystko, że to było zrobione. No tutaj pan chciał przyspieszyć temat, bo mu się dłużyło, więc stwierdził, że tą godzinę czy dwie szybciej ugra i tak godzina, dwie spowodowały to, że a, moja służbówka zastępcza jeździła przez pół roku, b, zaczęły się przeboje z tą firmą, bo po zamontowaniu tych wtrysków okazało się, że one dalej nie działają, a montaż i demontaż łącznie z pompą to było 8 godzin w jedną stronę, więc 16 godzin. Klient powiedział, że ani złotówki nie zapłaci. Firma powiedziała, że nie ma paragonu, to nie zregeneruje. I się zaczął bój taki, że ałała. Jak się skończyło finalnie? Finalnie jeszcze się skończyło tak, że stwierdziłem, żeby już mieć z głowy to wszystko. Ja mówię, dobra, zapłacę, stać mnie. Weźcie mi tylko to auto w piździet. To klient kupi nowe wtryski, ale my mamy się dorzucić do nich, bo to nasza wina. Jakby ja w pewnym momencie stwierdziłem, że ej, przecież gdzieś jest granica jakiegoś dobrego smaku, no i przede wszystkim prawo, którego tutaj nikt nie nagiął z naszej strony i stwierdziłem, że nie. Ja mówię, mordo, to idziemy do sądu. No to się skończyło, że zostało zapłacone, uregulowane i... Aha, i z rzeczoznawcą odbierane jeszcze było. Tak, z rzeczoznawcą było odbierane i rzeczoznawcy było mówione nawet, proszę pana, ale on teraz więcej pali, a pan wyłączy klimat tu na postoju, a pan ta, jakieś straszne rzeczy, taka próba na samym końcu pokazania, że my coś źle zrobiliśmy. Ba, jeszcze przed odebraniem pojechaliśmy do autoryzowanego serwisu na kontrolę wszystkiego. Błędów, czy są i tak dalej. Mieliśmy całą opinię z serwisu. Jak nas próbowano zagiąć przed rzeczoznawcą, to my po rzeczoznawcy pojedziemy na serwis, a my tutaj proszę jest opinia. I tak się skończyło. Nie wiem, czemu ludzie tak mają, że próbują, jeżeli już im się pod dupą pali, za każdą złotówkę zabiegać, zaćwiekać. Dobrze, słuchajcie, historia creepy rodem z Szemuda.
Piękne BMW, nie powiem jakie, też nie chcę identyfikować widza, przekazane na warsztat w sierpniu ubiegłego roku. W sierpniu ubiegłego roku. Checklista bardzo duża, od regeneracji zacisków, wałków rozrządów, hebli, wszystko do zrobienia. Pan dostał wycenę wstępnie na 9900 zł, czyli taka pół wartości pojazdu i zaakceptował. No to przystąpiliśmy do pracy. Prace trwały, no myślę, że spokojnie, bo tam i proszkowe i tak dalej, pan był za granicą, mu się nie spieszyło. Gdzieś do końca 2020, jakieś 4 miesiące, bo to z doskoku to zamówić, to zamówić stare auto. Do stycznia było spoko. Ustalono termin odbioru, że auto wszystko fajnie, będzie odebrane i no, mamy lipiec, sierpień, mamy obecny rok. Pan od stycznia nie odbiera telefonu. Pan od stycznia nie odbiera telefonu. I teraz sprawa jest zgłoszona na policję, bo szukamy, czy pan w ogóle żyje, ale z drugiej strony tak sobie przekminiłem, że gdyby umarł, to by miał wyłączony telefon, bo w końcu by się rozładował. Chyba że umarł i telefon zostawił w ładowarce i nikt jeszcze nie wie, że on umarł. Nie życzę, nie wiem. I powiem wam, jestem rozwalony, bo w sytuacji takiej polskie prawo jest strasznie dziurawe i mimo, że mamy protokoły, mimo, że mamy wszystko papiery, kwity, zgody podpisane i tak dalej, jak my nie ustalimy, gdzie jest właściciel i co się z nim stało, to to auto będzie dożywotnie u nas stało. Bo nawet nie wiemy, komu je wydać. Już tam pal 6 te 9900. Znaczy pal 6. <laughs> No ale powiem wam, sytuacja jest creepy. I czytałem po różnych forach i tak dalej, na forach mechaników. No takich sytuacji się zdarzają i nie wiadomo, co z tym zrobić. Nawet kiedyś z Patrykiem Mikiciukiem rozmawiałem, dał mi kontakt do gościa, który miał jakieś tam auto. Się okazało, że klient go nie odebrał od 20 iluś lat. <laughs> I nie wiadomo, co się z chłopem stało. Tak, taka sytuacja ma miejsce. No, kolejna ciekawostka to była tutaj ode mnie. Przyjechał pan bardzo rzadkim samochodem. Jakiś problem się okazał z intercoolerem, że jest pęknięty. Na nowy trzeba było czekać od 6 do 8 tygodni. Kosztował kupę cebulionów z ASO, więc zaproponowaliśmy, że dobierzemy coś od FMIK-a. I tak popróbowaliśmy, popróbowaliśmy. W międzyczasie wymieniliśmy EGR, bo też był do wymiany. No niestety te FMIK-owe nie podeszły, nikt nam na zamówienie tego nie ustukał, więc pan stwierdził, że on nie będzie ani tego zamawiał, ani tego robił, a że w związku z tym, że chcieliśmy pomóc i jakby skrócić cierpienia finansowego i czasowego, to odgryziono nam się tym, że nie zapłaci, bo przecież nie zrobiliśmy tego kulera. Tak? Serio? No finalnie zapłacone, ale było niemiło. Było czasami niemiło przez telefon i współczuję moim pracownikom, jak muszą słuchać takie rzeczy. No i będąc przy takich samych samochodach, mieliśmy kiedyś pięknego Jaguara na remont głowic. Zrobiliśmy remont głowic. Oczywiście gwarancja u nas obejmuje naprawdę wszystkie modyfikacje, wszystkie naprawy, które robimy, więc jeżeli się okaże, że po miesiącu, 2, 3, 4 czy po pół roku nagle jakaś uszczelka szcza olejem, to my to bierzemy na kratę, nie? I wszystko fajnie było do momentu, kiedy auto zostało zrobione, sprawdzone, pojeżdżone. No nagle okazało się, że po pierwsze, ponoć podmieniliśmy panu lusterko.
Tak. On nie chciał odebrać, bo to nie jego lusterko jest. Ja bo nie wierzyłem, co się dzieje. Mówię, halo, tu ziemia. Przy odbiorze samochód został obejrzany, bo my zawsze mamy protokoły na każdym warsztacie przyjęcia, bardzo dokładne, naprawdę to wszystko jest zrobione już przez prawników, z klasą, tak żeby każdy był bezpieczny, klient, warsztat i każdy. Pan zaczął ładnie, tu się rozebrał z garnituru, zaczął wchodzić pod samochód, sprawdzać, czy aby coś tam nie kapie, nie ma jakichś problemów, tego, tamtego. No i zaczęła się feralna akcja z lusterkiem. Że my to lusterko zamieniliśmy. Nie wiem, bo ukradliśmy. Nie wiem, ono jest, ale to nie to. Ja mówię, no ale przecież jest w tym samym kolorze. Ale to nie to. On znał swoje lusterko. Okej. Mówię, dobra, no tak się zdarza. Samochód po 3 miesiącach, właściciel zadzwonił do nas po 3 miesiącach, że on tam widzi wyciek, że jesteśmy tacy, owacy i tak dalej. Mówię, a proszę pana, samochód jest na gwarancji, więc proszę przyjechać, oddamy panu za paliwo, damy auto zastępcze, usuniemy usterkę. Przecież ja nie jestem producentem uszczelek, żeby dać gwarancję, że te wszystkie zamienniki, które są, się gdzieś tam coś nie podwinie albo za jakiś czas nie sparcieje. Tak też zrobiliśmy. Na miejscu usłyszałem, że nie, absolutnie powinniśmy jeszcze zwrócić za naprawę i tak dalej. Masakra. Mimo że jest mówione, mimo że przy tak wielopłaszczyznowej wymianie ludzie potrafią, żeby tylko złotówkę gdzieś urząć. Potem temat się urwał. Temat już nigdy nie wrócił. Auto też nie. No właśnie. Samochód, zagadka. Przyjechał do nas klient, a zamierzone rzeczy. Auto jest umówione w terminarzu, więc chłopaki biorą, podnoszą, robią. Przy okazji dokonują weryfikacji tego, co jest pod samochodem, dodatkowo do zrobienia, taką checklistę robimy. Ale z checklisty nie idziemy chamsko i nie ściągamy wszystkich osłon, nie patrzymy, co się dzieje pod. Pan był tajemniczym klientem. Takie wiecie, jak są te gwiazdki, jak on ma tę restaurację? Michelin. Takiego nam szpiega tu wepchnęli od Michelina warsztatów. Pan zrobił sobie usterkę, sam specjalnie, żeby tam trochę wężyk się pocił i liczył na to, że jeżeli zadzwoni do nas i zadzwonił, że jemu się bardzo spieszy, żeby przyspieszyć tą robotę i tak dalej, zrobiliśmy swoją robotę, czyli coś tam przy układzie zawieszenia, coś tam przy czymś i zrobiliśmy całą checklistę, tylko osłon nie ściągaliśmy, no bo już nie było czasu, a tego nie robimy standardowo. Pan tak na końcu przyznał, że ja szukam porządnego serwisu, co wszystkie usterki znajdzie. Ale auto nie było na diagnostykę. A, ale to trzeba było zobaczyć. Ja mówię, ale co, trzeba było osłony ściągać, żeby zobaczyć? Ja mówię, tak za free? Tak o? Przecież tu jest jeszcze lista, co dodatkowo do zrobienia. Creepy, a jeszcze specjalnie takie wydzwanianie i tak dalej, więc takich sytuacji jest masa. I uwaga, na koniec absolutna wisienka.
Czemu w Szemudzie macie takie wisienki? Ja was, chłopaki, uwielbiam i pozdrawiam miłośnikową. Wyobraźcie sobie, pan oddaje bardzo rzadkie Audi A6, C7, nie ma takich na rynku w ogóle. Larytas. Myśląc, że jest w dobrym stanie. Dostał wycenę, dostał całą checklistę, co jest do zrobienia, tam była na kwotę 4900 zł. Nie, 6000, przepraszam, 6000. Zaakceptował cennik, róbcie panowie, zrobiliśmy tam po tygodniu auto do oddania. Pan wchodzi, patrzy, nie ma nikogo w biurze, nie ma kierownictwa, nie ma właścicieli, woła mechanika. Psst, mordo, mordo, zróbmy tak, ja ci dam trójkę, ty coś tam wymyślisz, ja zabieram auto. No mechanik zbaraniał. Pan mi chce dać łapówkę za to, żebym ja wydał panu auto. Jakby, co tu się stało?
Co to się stanęło?
Jakby wszyscy zielenieli w tym momencie na warsztacie. Ale jak? No to nie powiesz właścicielowi, to tam... Jak? To było porównywalne z tym gościem, co kiedyś napisał do mnie maila, że da mi 10 koła za to, żeby to on wygrał Merca dla widzów, potem go sprzeda i podzieli się ze mną pół na pół. Pisał do gościa, który włożył 100 koła w Merca. Niestety, takie rzeczy mają miejsce i mieć miejsce będą. Ja postaram się, mając już tyle warsztatów, raz na rok zebrać najciekawsze gachy, jeżeli chodzi o takie sytuacje, które wydają się surrealistyczne, ale niestety mają miejsce i popowiadam Wam o nich, a też popowiadam czasami o wtopach, bo przecież to też nie ma wstydu się przyznać, chociaż jak czasami czytam opinię, jest taka jedna, która zapadła mi w serduszku ze zdjęciem, że nawet śrub nie umieliśmy dokręcić. Jest zdjęcie po 3 miesiącach od tego, jak auto było wydane. Są dwie śruby, a dookoła wszystkie, wiecie, to wszystko przez nas było ruszane i zakręcone. One sobie pokorodowały przez okres zimowy. I akurat na zdjęciach do opinii, te dwie, co były przez nas niedokręcone, ktoś się tak postarał, że mają świeży ślad od klucza. <laughs> Przypadek? No nie sądzę. <laughs> Tak, taka sytuacja miała miejsce, więc mam taką opinię, gdzie ktoś, albo nie wiem, może mechanik drugi odkręcił, poluzował, żeby tylko pokazać, że. To bo jakbyście jechali przy zawieszeniu z czymś luźnym, to zaraz by to wypadło. To wszystko miało jedne ślady korozji, a tylko te dwie, które były, miały świeżutko dopiero co odkręcone ślady takiego czystego metalu. Jeżeli weźmiecie sobie taką śrubkę, położycie na dworzu, gdzie jest wilgoć i tak dalej, za 3 dni będzie ten sam osad na niej, więc tak bywa. Dobrze, wypiszcie też, jakie wy macie ciekawe swoje historie, albo jakie fuck-upy wam się zdarzyło zdarzyć, tak jak tutaj mam panią jedną, która ma nerwicę natręctw i na przykład oddała auto na warsztat i słuchajcie, jak tylko już oddała, to jest tylko telefon, dzień w dzień, bam, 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 bam. Auto 15-20-letnie na czynność typu zdjąć kolektor, założyć. Okazało się po zdjęciu kolektora, że po prostu kolektor się rozpadł na części, bo był plastikowy. I pani nie rozumie jak, to przecież my mamy zapłacić. Okej. Ja mówię, no nie chcę tłumaczyć, bo to stała klientka, ale próbuję. I próbuję. No ale dobra, no mówię, jakiś tam kompromis znajdziemy.
Cholera, okazało się, że takich kolektorów w Polsce nie ma w ogóle, bo to bardzo rzadki silnik, bardzo rzadka wersja silnika. Przeszukali wszystko, po tygodniu dopiero znaleźli, ale przez tydzień słyszeli, jak to jeszcze nie ma, jak to jeszcze nie ma, jak, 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 jak? Przychodzenie do klienta, stanie mechanikowi na dół. Nie, nie, tak się czasami nie da. Po prostu to tak, nie wiem, byś był u lekarza i ktoś by kogoś szywał i stałbyś mu nad uchem i długo jeszcze? No morda, ja to szybciej zrobię. No nie, <laughs> to się tak nie da. Dobrze, jesteście ze mną, zgadzacie się. Kciuk w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I tyle. Ja uciekam, przechodzę do bloku reklamowego, w którym pamiętajcie, że do końca roku trwa promocja na Mubi.pl. A czym jest Mubi.pl? Bardzo ważna rzecz, że zmieniły się troszeczkę zasady promocji na Mubi.pl, a mianowicie poza tym, że jeżeli zdecydujesz się na zakup polisy poprzez link podany w opisie, to 150 zł wraca Ci na konto, to jeszcze doszedł system polecania. A na czym on polega? Na tym, że jeżeli już zakupiłeś tą polisę z tego linku w opisie, bo Ci pasowało i była odpowiednia cena, to dostajesz taki malusieńki kodzik i ten kodzik możesz polecać znajomym i za każdego znajomego, który z tego kodzika kupi sobie polisę, dostajesz 50 zł zwrotu. Co tym razem się zmieniło? No tym, że nie mamy takiego dużego limitu, małego limitu jak było ostatnio, a mamy limit w postaci łącznie można 2000 zł zebrać. Czy warto i nie warto, no to już rozważcie, czy zgarnąć dwójkę i mieć dwie darmowe polisy, czy nie. A wy jak dotrwaliście do tego momentu, to wpiszcie słowo w komentarzu, zobaczymy, ile osób doleciało. Patologia, pato, pato będzie krócej. Uciekam, trzymajcie się, cześć. Boże Stanisław. Jest ślicznie. Mam piękną koszulkę. Pachnie perwolem. Cześć wszystkim, witajcie serdecznie. Piątek, piątunio. Nie, dobra. <clears throat> Jeszcze raz będzie ładniej. Dobra. Tak, łapki wezmę, tak jest ok, ładnie teraz wyglądam, dobrze? Bo wzruszyłem się, trochę zmieniłem pozycję. A wy jak dotrwaliście do tego? Dobra, lecę.